Lotnisko Muchowiec po raz trzeci było areną dorocznego zlotu tuningowego. Na Summer Cars Party zaprezentowało się około 2000 pojazdów, a liczba przybyłych gości sięgnęła 34 tysięcy. My na zlot przybyliśmy możliwie wczesną porą, jednak dokładniej zdołaliśmy przyjrzeć się tylko niewielkiej części tego niecodziennego widowiska. Tradycyjnie podczas zlotu fani tuningu mechanicznego mogli sprawdzić swoje osiągi podczas rywalizacji na 1/4 mili. Ta 17-letnia Honda jest oczkiem w głowie braci Łukasza i Radka Pilchów z czeskiej Karwiny. Jak twierdzą, stawiają pierwsze kroki w tuningu, ale to, co zaprezentowali, wzbudziło spore zainteresowanie. Czesi w pierwszej kolejności zajęli się remontem silnika i modyfikacją elementów pod maską. Skupili się głównie na efekcie wizualnym. Chciałoby się rzec, czysta robota. Dbają o najmniejsze detale. Na przykład ich na co dzień niewidoczna misa olejowa została zabezpieczona ceramicznym lakierem i ozdobiona grafiką. Wszystkie części, na przykład łożyska, wymienili na nowe, firmowe. Głowicę silnika przeszczepili z wersji 1.6 VTEC. Pokrywę polakierowali specjalną farbą imitującą chrom, wszelkiego rodzaju nakrętki, podkładki i śruby zostały pochromowane. Obudowę akumulatora wykonali z blachy nierdzewnej, a wszystkie elektryczne styki pokryli 24-karatowym złotem.
Udělali jsme tuhle Hondu vlastně, protože u nás později chceme jezdit Tuning Cup. Ta Honda se ještě teprve bude skládat, dodělávat před zimu. Zatím hlavním úkolem bylo dodělat ten motor, no.
Zrobiliśmy to, bo chcemy w przyszłości uczestniczyć w Czechach w Tuning Cup.
Aby to nějak trošku vypadalo. Ruční práce, všechno, co se dalo, tak se ručně leštilo jako tohle na tom.
Do wiosny czeka nas jeszcze sporo pracy, ale w pierwszej kolejności chcieliśmy doprowadzić do porządku silnik, żeby jako tako wyglądał.
Všechno jsem si dělal já a brácha doma, co se dalo, po víkendech se dělalo, ručně se to leštilo, bylo s tím hodně práce.
To jest ręczna praca. Wspólnie z bratem pracujemy nad tym w weekendy. Jest z tym trochę zachodu.
Bude taky na to vzduchový podvozek, no a je to postavené hlavně ne na výkon, ale jako showcar.
Planujemy jeszcze pneumatyczne zawieszenie. Generalnie nie zależy nam tak bardzo na osiągach.
Jsem přijel se do Katovic podívat se na kolegy v Polsku, na Honda Śląsk Klub, jak je tady, jak oni dělají vlastně motory, jaké mají auta a ukázat se, no.
Jest to raczej showcar. Przyjechaliśmy do Katowic głównie po to, aby spotkać ludzi z klubu Honda Śląsk, których obserwujemy przez internet. Popatrzeć, jak oni tuningują swoje auta i pokazać naszą pracę.
Vidím, že tady má hodně, hodně pěkné auta, že naši se mají od Poláků ještě co učit.
Zauważyłem, że Czesi mają się od kogo uczyć.
Že jako říkám, Poláci mají daleko lepší, si myslím, auta než tam u nás.
Polacy mają przepiękne samochody. Myślę, że są dużo lepsze od tych, które oglądam w Czechach.
Že tady Poláci jedno hodně jedou v tom JDM stylu hlavně, což jde na těch Hondách hodně vidět.
Wyspecjalizowali się właśnie w tym stylu, który nas interesuje.
Motory tady, to je nádhera. Jedna velká nádhera.
Silniki tutaj są naprawdę piękne.
Líbí se mi tady, to je úplně fakt perfektní sraz.
Podobają nam się. Widać tę perfekcję.
Jsem myslel, že nás Poláci jako odsoudí, jak vidí, že přijeli Češi nebo tohle, ale jako mile nás přivítali, hned se s náma vítali a tohle a přijali nás mezi vlastně svoje Hondy, jako bychom byli kluboví členové.
Myśleliśmy, że jak nas Polacy zobaczą, to gdzieś nas na końcu ustawią, a oni serdecznie nas przywitali i ustawili pomiędzy swoimi Hondami, tak jakbyśmy byli członkami ich klubu. Jesteśmy bardzo zadowoleni z przyjazdu tutaj.
Já jsem rád, že jsme tady dorazili dneska.
Tam, gdzie są wyjątkowe samochody, zazwyczaj nie brakuje pięknych pań. Także i one coraz odważniej stawiają tuningowe kroki.
To jest staruszek 18 lat, Audi B4 z 91 roku.
Także swoją pełnoletność już osiągnął. Klasyczny już nie jest, o tak może. Klasykę zostawiłam w środku, czyli chodzi o serce silnika. Także tam została klasyka jeszcze. Jedynie odrestaurowana, odremontowana, odmalowana. A to, że on jest cukierkowaty, no to jest kwestia gustu. Jest fajny, jest słodki, mężczyznom się też podoba. Moja praca polega przede wszystkim na masce, wnętrze, lusterka, boczki. Nie jest to tylko i wyłącznie moja praca, ale również mojego partnera. Chcieliśmy zacząć bawić się w optykę zewnętrzną, później weszliśmy do wnętrza, a pasja stała się naszą pracą, naszym chlebem powszednim. Wśród kobiet jest to temat mało popularny, ale zaczyna się coraz częściej zdarzać.
Tuning to pojęcie bardzo ogólne. Polega na modyfikacji, upiększaniu, usprawnianiu samochodów. Ale jak w każdej dziedzinie, wąska specjalizacja powoduje czasem wręcz wynaturzenia.
Nie, to ani ładny, to nie służy do jazdy na co dzień, to jest tylko samochód na zawody. Jeździ on, bo taki jest wymóg regulaminu, ale nie jeździ po drogach publicznych. Jest to samochód przygotowany do zawodów takich na największe ciśnienie akustyczne wytwarzane przez głośniki. I startuje on w klasie Expert, gdzie startują takie samochody właśnie już typowo przystosowane do osiągania największych ciśnień, jakie się tylko da uzyskać w samochodzie. Jest on skonstruowany ze stali, z MDF-u. Słuchać się niestety nie da. To jest samochód, który wytwarza duże ciśnienie i przez to, że jest szykowany na zawody, to używamy tylko jednego tonu, który jest po prostu najgłośniejszy w tym samochodzie i wytwarza właśnie to największe ciśnienie. W tej chwili jest to 65 Hz. Robiliśmy próby wcześniej, przed skonstruowaniem całej ramy, przedniej szyby i drzwi. I fabryczna szyba, która jest na uszczelce nieklejona, wypadła. Tak więc dosyć duże ciśnienie. W tej chwili co prawda są inne szyby tymczasowe, aby zakwalifikować się na finał Mistrzostw Polski, natomiast na mistrzostwach już będą normalne z huty szkła, grube szklane szyby. Zawsze jest tak, że miłośnicy czegokolwiek, jakaś pasja jest trudno wytłumaczalna i tak tutaj też jest. Wszyscy robią, siedzą godzinami, często do późnych godzin nocnych, aby osiągnąć jakiś wynik, jakąś cyferkę, zobaczyć ile wyskoczyło to ciśnienie.
To nie jest samochód z napędem elektrycznym, ale kolejny kandydat do najwyższych laurów w konkursie na ciśnienie akustyczne. Te liczne akumulatory po uruchomieniu sprzętu audio już po około 10 sekundach wymagają ponownego ładowania. Ten samochód przy poprzedniku wygląda zupełnie niepozornie.
Głównym celem było to, żeby ten samochód, powiedzmy, wyglądał jak fabryczny, a efekt miał być całkowicie inny, po prostu miało to zacząć grać w przeciwieństwie do fabrycznego zestawu.
Idea budowy tych samochodów jest zupełnie inna. Chodzi o jakość uzyskanego dźwięku, a nie o jego ciśnienie akustyczne. To jest troszeczkę cięższe do osiągnięcia. Cała bajka w tym samochodzie znajduje się w jego wnętrzu, a dokładnie w tym, czego nie można zobaczyć, czyli we wnętrzu drzwi, bagażnika. Głównym założeniem jest stworzenie takiej sceny, jakby się siedziało powiedzmy na koncercie. Tak jakby zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że widzimy wszystkich muzyków, widzimy na środku wokalistę, z tyłu powiedzmy perkusję, gdzieś z boku, z prawej czy z lewej strony mamy gitarę i to po prostu wszystko w jakiś sposób musi się poukładać na tej desce rozdzielczej. Żeby uzyskać taką scenę, staramy się ustawić głośniki pod odpowiednim kątem. Najwięcej potrzeba do tego wiedzy, żeby to w odpowiedni sposób ustawić, doświadczenia i jednocześnie też odpowiedni dobór do elementów pozwala nam uzyskać takie efekty. Reszta to po prostu jest procesor dźwięku z opóźnieniami czasowymi, który nam po prostu ułatwia i pomaga dokonać tego. Ciężko to tak opisać w paru słowach, to trzeba po prostu usiąść w samochodzie i tego posłuchać. Jest taki efekt, jakby tylko ten cały dźwięk wydostawał się z tych dwóch właśnie małych głośników wysokotonowych, ale jednak to jest efekt wszystkich tych głośników użytych w samochodzie. Tweetery jak prawie że w 90% samochodów montuje się na przednich słupkach powyżej deski rozdzielczej. Głośniki średniotonowe mam zamontowane je w górnej części drzwi, te głośniki 12-centymetrowe, no i poniżej jest głośnik średnio niskotonowy, zwany pospolicie wooferem. On też jest w komorze zamkniętej. Jest dużo też systemów, gdzie ten głośnik średniotonowy, który ja mam w drzwiach, jest też montowany na desce rozdzielczej. W bagażniku jest głośnik niskotonowy, odpowiadający za najniższe częstotliwości i jego nie da się zamontować gdzie indziej, po prostu tam jest jego najlepsze miejsce. Można próbować go zamontować też w schowku desce rozdzielczej, ale takim najspokojniejszym, najpewniejszym miejscem jest jednak bagażnik. Ten dźwięk przedostaje się po prostu przez otwory w tylnej półce, przez odbicie od tylnej szyby przedostaje się do samochodu. W bagażniku znajdują się trzy wzmacniacze. Te wzmacniacze są w komorze zamkniętej, w takiej małej, powiedzmy małej komorze. Są chłodzone płynem. Jest cały system, czyli wymiennik ciepła, chłodnica, wentylatory, jest sterownik elektroniczny, który tym wszystkim steruje, który po prostu zwiększa obroty pompy w zależności od temperatury, jakie one osiągną. Waga samochodu podskoczyła prawie 400 kg do góry. Jest to zabudowa, użyte elementy w postaci MDF-u, żywicy, past wygłuszających, różnego rodzaju mat wygłuszających, pianek. Bardzo dobrze mi się nim jeździ, jest wygodny. No, okupuje to niestety bardzo dużo zwiększonym zużyciem paliwa i się jedzie nim, jakby się jechało z rodziną pięcioosobową na wczasy i też z załadowanym bagażnikiem. Po przerobieniu sprężyn nie odczuwam tego, że mam cięższe auto, a silnik jest dość duży, jest tam 3,5 litra pod maską i to wystarcza, żeby standardowo nim jeździć.
Każdy samochód oceniamy na tej samej płycie. Ja mam jakieś wybrane fragmenty, które nazywam próbkami i na tych fragmentach słucham poszczególnych samochodów. Nigdy nie oceniamy marek, ani nie oceniamy tego, co jest zamontowane w środku, ani tego, jak głośno to gra, tylko oceniamy, jak to brzmi, jak jakościowo to gra. Stąd nazwa SQL, Sound Quality Level. Takim największym wykładnikiem dla mnie tego, że samochód jest w stanie wiernie oddać uczucia płynące z muzyki, To jest taki przykład, kiedy puszczałem komuś tam jakąś płytę, to była taka jakieś tam akustyczne rzeczy na gitarach i ten utwór, który był, był smutny. Ten ktoś siedział w tym samochodzie i powiedzmy, że to uczucie, które płynęło z tego utworu, przeniosło się na tego słuchacza. I według mnie taki system, który jest w stanie tak odwzorować to, co chciał przekazać autor muzycznie, no to jest dobrze grający system. I tego szukam. Ci ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, to są z reguły pasjonaci, którzy potrafią jakiś tam utwór rozłożyć na czynniki pierwsze, w sensie, że wokalista jest przesunięty, zachrypnięty, wielki, mały, pomieszczenie, w którym się to wszystko nagrywało, było duże, małe i tak dalej, i tak dalej.